Witajcie drodzy widzowie, których jest bardzo niewielu. Opowiem wam całą historię od konta Soczka zero osiem, przez poznanie Karsera i Wormsegi, po usunięcie konta i stworzenie nowego. Teraz już nikt mnie nie pamięta. Zapraszam do oglądania. Ach, Uniwersytet YouTube, miejsce, w którym spełnię marzenia. Jechałem dziesięć dni, ale warto. Poznam słynnych youtuberów, chyba są bardziej ogarnięci niż ci z Robakowa. Ale zabezpieczenia przed nubkami. Olol. To tak wygląda słynny uniwersytet, popularny w całej Europie i dalej YouTube. Myślę, że uda mi się wszystko. Witaj Soczek, jak widzę na karcie reżysera amatora masz bardzo wysokie stopnie w szkole teatralnej. To się może przydać, jeśli będziesz tworzyć seriale z własnym udziałem. Coś wątpię, ale spoko psorku. Chodź do środka, poznasz moich dwóch najlepszych uczniów. Znaczy kogo? Dobrze, Soczek, poznaj proszę ciebie Anakina i Master Wawa Muffina. Eee, czy Anakin ma zespół Downa?